Cześć! Chcę dziś zainspirować Was i przedstawić propozycję na kilkudniowy wyjazd na podstawie naszej zeszłorocznej majówki. Zapraszam Was na Roztocze. Abyśmy wiedzieli, o czym mowa, Roztocze to kraina leżąca dosyć blisko naszej wschodniej granicy, mniej więcej w połowie drogi między Lublinem a Przemyślem, w niedużej odległości od Zamościa. Dziś przedstawię Wam taki nasz ramowy plan podróży, abyście mogli na tej podstawie zaplanować swoją wycieczkę. Warto skorzystać i zwiedzić jak najwięcej, ale dla mnie Roztocze stało się definicją spokoju i ciszy, więc myślę, że warto też i tak potraktować taki wyjazd i po prostu wyciszyć się i zrelaksować. Przed Wami 18 miejsc, które odwiedziliśmy i kolejne 6, które zostało nam na kolejny raz. Zaczynamy! Jadąc od strony Krakowa dotarliśmy do Rzeszowa i był to pierwszy przystanek na naszej trasie. Jest rynek, park, Muzeum Dobranocek, a dla nas również było to miejsce na przerwę obiadową przed dalszą trasą. Zanim odbiliśmy w kierunku Panasówki, gdzie mieliśmy nocleg, zawitaliśmy w zagrodzie Alpak na spacer. Zapraszam Was gorąco i polecam wizytę u tych puchatych zwierzaków z możliwością wejścia do zagrody i karmienia, jak i wyjścia na spacer. Obowiązują rezerwacje terminów. Link w opisie. Nasz pobyt obejmował nocleg w Panasówce, w przestronnych domkach Kalma Roztocze. Na ich stronie internetowej znajdziecie wszystkie szczegóły, a z kodem Dave10 otrzymacie 10% zniżki na nocleg. Gorąco polecam. Było to bardzo spokojne miejsce swoją drogą, bez tłumu turystów. Była to nasza baza wypadowa, skąd wyruszaliśmy każdego dnia do konkretnych atrakcji. Jedną z nich było Wzgórze Polak, osiągalne pieszo w jakieś 15-20 minut od naszego noclegu. Świetne miejsce na obserwowanie zachodu słońca. Drugiego dnia wyruszyliśmy na leśny spacer w kierunku źródełek rzeki Stok.
Fajnie te laski widać.
Przygotujcie sobie preparat na komary. W dalszym etapie przejechaliśmy przez Frampol. Ciekawa mieścina, zwłaszcza z lotu ptaka. Link do mojego osobnego filmu na ten temat znajdziecie w opisie. Finalnie, jeszcze przed południem, dotarliśmy do Choszni Ordynackiej i wieży widokowej w dosyć wyeksponowanym miejscu. Świetna lokalizacja na sesję albo przerwę w podróży. Swoją drogą mnie najbardziej odpowiadał taki styl podróży a la road trip. Objazdowo po wybranych atrakcjach. Czasem zatrzymując się w miejscach, na które przypadkiem natknęliśmy się po drodze, przy niektórych zatrzymywaliśmy się na dłużej, a niektóre tylko, można powiedzieć, zaliczyliśmy i jechaliśmy dalej.
Po przerwie obiadowej ruszyliśmy do Szczebrzeszyna sprawdzić, czy chrząszcz brzmi w trzcinie. A tak przy okazji, pamiętacie całą rymowankę Brzechwy? Przeszliśmy się na rynek, zjedliśmy wyśmienite lody i podjechaliśmy kawałek dalej do pierwszego tego typu na świecie pomnika chrząszcza stojącego nad wieprzem. Przypadek? Na koniec dnia zawitaliśmy do Zwierzyńca, nazwijmy go turystycznym centrum Roztocza, gdzie zdecydowanie będzie więcej turystów. Celem na ten wieczór była Tartaczana Góra, z której na wieży widokowej oglądaliśmy zachód słońca. Nie ukrywam, że nieodłącznym elementem majówki był grill, którego zrobiliśmy po powrocie do Panasówki. Następnego dnia naszym pierwszym celem było Żlebsko, kamieniołom. Obserwowaliśmy go jedynie z drona i jeśli nie macie za dużo czasu, zachęcam, aby zamiast tego udać się do Józefowa, jak i my zrobiliśmy. Tam przespacerowaliśmy się kamieniołomem i weszliśmy na wieżę widokową.
Tam się musimy dostać.
Józefów ma też ciekawą fontannę na rynku. Warto się tam zatrzymać i wczytać w opisy zwierzaków. Po posileniu wybraliśmy się na spacer w kierunku zapory na rzece Szum, czyli rezerwat Szum w Górecku Starym. Samochód zostawicie przy głównej drodze lub nieopodal zapory. Bardzo przyjemna wędrówka sosnowym lasem. Jeśli zdecydujecie się na dłuższy spacer, tak jak my, aby nie pokonywać dwa razy tej samej trasy, możecie przejść pętlę od parkingu przez zaporę i lasem z powrotem. To kolejny dzień, który kończyliśmy zachodem słońca na wieży widokowej. Tym razem był to Susiec. Bardzo mi się spodobały te wieże. Zadbane, o ciekawym wyglądzie i kształcie. Malownicze roztoczańskie krajobrazy z kwitnącym rzepakiem i charakterystycznym, długim układem pojedynczych pól stały się dla mnie wizytówką tej sielskiej okolicy. Przedostatniego dnia obraliśmy za cel Floriankę. Jest ona zlokalizowana w centrum Parku Narodowego i jest chyba najbardziej charakterystyczną atrakcją Roztocza, czyli miejscem ostoją konika polskiego, który zresztą stał się symbolem Roztoczańskiego Parku Narodowego. Aby dotrzeć do celu, wypożyczyliśmy rowery w Zwierzyńcu i jechaliśmy w przyjemnym cieniu przez las około 8 km w jedną stronę.
W Zwierzyńcu znajdziecie wiele wypożyczalni. Pamiętajcie też o zakupie biletów wstępu do Parku Narodowego. Ja zakupiłem je w drodze do Florianki, skanując kod QR umieszczony na trasie. Link do strony Parku Narodowego w opisie. Aby uatrakcyjnić nasz wyjazd, wypożyczyliśmy we czwórkę nie 4 rowery, a 3, z czego jeden to był tandem. W drodze powrotnej do Zwierzyńca zahaczyliśmy o Czarny Staw i wieżę widokową przy stawach Echo, gdzie odpoczęliśmy. Na koniec dnia podjechaliśmy samochodem ponownie do Suśca, do rezerwatu przyrody nad Tanwią. Atrakcję znajdziecie jako Szumy na Tanwi. I to była nasza ostatnia atrakcja.
Co wy robicie?
Poza tym możecie oczywiście pójść na spływ kajakowy, odwiedzić winnicę Lipowiec, wyjechać na zwiedzanie Zamościa. Dla młodszych ciekawą atrakcją może być Park Dinozaurów w Krasnobrodzie oraz wieża widokowa. Możecie spędzić trochę czasu nad zalewem w Jacni przy tężni solankowej. I oczywiście możecie przespacerować się na Piaseczną Górę lub Bukową Górę w sercu Roztoczańskiego Parku Narodowego. Jak dla mnie można by tam spędzić spokojnie tydzień, a poza zwiedzaniem, jeszcze chillując, to nawet nieco dłużej. Przypominam o kodzie rabatowym na noclegi Kalma Roztocze. Daj znać, jeśli jeszcze znasz jakieś inne ciekawe miejsca na Roztoczu, aby inni mogli czerpać inspirację na podróż. Podobają Ci się takie filmy? Daj znać, a przygotuję takich więcej. Chciałbym też z wielką radością poinformować, że kanał Powrót do Natury ma od lutego swój Patronite. Jeśli zechcesz wesprzeć mnie i moją twórczość, będzie mi niezmiernie miło. Twój wkład będę mógł przekierować na wyposażenie się w lepszy sprzęt filmowy i przygotowywać ciekawsze i bardziej profesjonalne filmy podróżnicze. Linki w opisie. Dołącz do moich społeczności, wszystkie linki również w opisie. W następnym odcinku zabiorę Was do nieźle zachowanego górskiego ośrodka wypoczynkowego na Urbex. A dalej czeka Was seria filmów podsumowująca naszego rumuńskiego road tripa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.